Jedziemy do Decathlonu zakupić buty na wodne i torbę wodoodporną, bo jedziemy pochodzić po rzece. Mamy to!
Mamy. Co mamy?
Buty mamy! Worek mamy!
Tam mamy.
Wszystko mamy, bo idziemy gdzie?
E,
Um, Nad rzekę!
na pewno pada
Tak, idziemy.
Idziemy nad rzekę, która nazywa się Guadalmina. I idziemy, jesteśmy ubrani w buty wodne, mamy, mamy torbę, mamy tam kluczyk od samochodu.
woda malina.
Zaparkowaliśmy przed wjazdem do miasta Benahavis, e, zaraz niedaleko fontanny na rondzie.
W sumie nie powiedzieliśmy najważniejszego. Wejście tutaj jest za darmo. Trzeba się dobrze ubrać, bo ta pani, która siedzi tam na górze, nie wpuszcza, jeżeli się jest nieubranym odpowiednio do miejsca. Czyli mają być buty w tym wypadku <laughs> i strój kąpielowy i można wtedy wejść.
Bardzo dobra.
Taki ty, dużo rybek.
Czujesz? Czuję. Czuję. O, tam trzeba będzie pływać w tej wodzie później. <laughs>
Tak, ale będziesz wtedy przyzwyczajona.
Ja muszę uważać, jakie my atrakcje znajdujemy i na co ja się zgadzam.
No i tutaj już na samym początku mamy albo skok do wody ze skały, albo jest taka mini ślizgawka skalna, gdzie można zjechać i ześliznąć się do, do tej wody. Jest widać tutaj głęboko, więc trzeba kontrolować dzieciaki. Nie bój się, nie jest tak źle, naprawdę. Ania, naprawdę, nie jest tak, jest zajebiście, naprawdę, uwierz mi. Tam nic nie ma, jest zajebiście, naprawdę, uwierz mi. Jej, dała radę Ania.
Raz, dwa, trzy. Brawo, synek, jestem z ciebie dumna! <laughs>
Dane jak było?
Strasznie. A Maciej jak było fajnie.
Dobra, kamraci, idziemy dalej?
Tak!
Tak!
Idziemy dalej!
Tata, tam masz tak głęboko?
I weźcie mi powiedzcie, czy siedzenie przed telewizorem na Netflixie jest lepsze od tego? Możesz mojej torby się złapać, spróbuj się złapać, no. Kochanie, znowu trzeba płynąć. Płyniemy, płyniemy wodą, płyniemy kanionem, żeby nie było, Charlie się trzyma torby. Także torba, torba spełnia funkcję koła ratunkowego, bo pływa. I Ania też płynie, tak. Ale to jest śliskie te kamienie, strasznie.
No.
Śliskie, bardzo śliskie. Bardzo śliskie. Ręka.
Ja jestem na normalnie.
Bardzo śliskie.
Plecy mnie bolą, kolano mnie boli,
Paznokcie mnie bolą.
ręce mnie bolą.
Wszystko nas boli od tego łażenia po kamolach. Ręce, nogi, kolana, poobijani jesteśmy, ale idziemy dalej.
Tam jest wodospad. To znaczy w ogóle świetnie to wygląda.
It looks something like this.
Teraz się zaczyna, tak?
Teraz się zaczyna. Tu musimy przepłynąć. Płyniemy!
Cudnie tu jest!
Tu musimy znowu przepłynąć przez szczelinę, ale tam już widzę, że jest słońce. No i znowu płyniemy.
Odrobineczka słonka każdemu się przyda. O ja. O.
Powiedzcie mi, na jakich wakacjach robi się takie atrakcje?
Na naszych. <laughs> Jak rodzice dobrze nie doczyka, nie doczytają, to nas będzie czekać.
No dobra, napotkaliśmy tu na tamę. Nie da się tam zejść w dół dalej, żeby iść kanionem. Widzieliśmy, że są ludzie. Nie da się tą tamą wejść. Mamy tu...
Może inaczej, niebezpiecznie dla dzieciaków jest po prostu.
Nie, no nie dałoby się, Ania, absolutnie. Tam zdarłabyś sobie, tylko obiłabyś się. Jakby była woda, to tak, ale, ale się nie da. Jest drabinka ekstremalnie pionowo do góry. Po skale taka drabinka metalowa wbita w skałę. Ale da się, no. No jeszcze mamy kawałeczek, także idziemy już do góry, kończymy, chowamy i świetna atrakcja, naprawdę. Zrobiliśmy to!
Przepłynęliśmy kanion!
Yeah! Chłopaki, podobało się?
Tak. Tak, tylko było głodno i zmęczące.
Idziemy na obiad! Całe przejście zajęło nam około czterech godzin, wliczając w to czas mojego zamaczania się i chłopaków skakania do wody. E, skończyliśmy na wysokości tamy.
I tam powinna być lina.